Nauczanie domowe. Poniedziałek, czwarty tydzień Adwentu. Psalm dwudziesty piąty, wersety czwarty, piąty, ósmy, dziesiąty oraz czternasty. Tytuł: W Tobie mam nadzieję. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, Boże i Zbawco. W Tobie mam nadzieję. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są pewne i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze.
Nadzieja jest sprawnością, cnotą. I tutaj może to być cnota teologalna, możemy ją wtedy tylko otrzymywać, Bóg ją ma i nam jej udziela. I nadzieja jest zarazem cnotą moralną. Mogę ją wypracować. Mogę poczynić starania, które spowodują, że jest we mnie więcej nadziei. Te dwie cechy cnoty nadziei są ważne. I ważne, żebyśmy to rozumieli. Mogę coś otrzymać i mogę coś wypracować. W tym psalmie dwudziestym piątym skupimy się na tej pierwszej, to znaczy na cnocie teologalnej. Psalmista mówi w wersecie piątym: Tobie mam nadzieję. Zatem nadzieja zakotwiczona jest w Bogu. I to zakotwiczenie psalm dwudziesty piąty pokazuje w dwóch wymiarach. Pierwszy, nadzieja zakotwiczona jest z natury Boga, a drugie, że nadzieja jest zakotwiczona z działania Bożego. Najpierw natura Boga, ponieważ Bóg jest dobry i łaskawy, to powoduje, że nam nadziei udziela. Sama natura Boga powoduje, że wzbudza się w nas nadzieja, że Bóg tę nadzieję przelewa na nas, udziela jej. I drugie, to mamy w wersecie ósmym i dziewiątym, pokazuje psalmista, że Boże działanie powoduje przekazywanie tej nadziei człowiekowi. Jakie to działanie? Wskazuje drogę grzesznikom.
Chodzi tu o to, że Bóg nie zostawia człowieka bezradnego, nie zostawia człowieka na pastwę losu, na pastwę grzechu, na pastwę zła. Wskazuje drogę, oznacza troszczy się. Chce dać człowiekowi tę możliwość współpracy, chce dać cel, chce pokazać, słuchaj, nie straciłeś jeszcze wszystkiego, naprawdę jest szansa, możesz. I ta droga jest wskazana. Drugie, działanie Boga pomaga pokornym czynić dobrze. To działanie z kolei uzdalnia. Uzdalnia człowieka do tego, żeby wykonać jakieś dobre dzieło, żeby podjąć je, żeby ostatecznie osiągnąć ten cel, który zabłysnął w ludzkim sercu, to pragnienie, które sam Bóg wzbudził. Ale pomoc Boża powoduje, że jesteśmy w stanie zrealizować to, czego zapragnęliśmy. Tego dobra, które się nam pokazało. I po trzecie, uczy ubogich dróg swoich. Bóg nas poucza. Bóg daje światło. Bóg wskazuje, jaką drogą pójść, w jakim kierunku się udać, w jaki sposób rozwiązać daną sprawę, dany problem, daną sytuację. I to jest to trzecie działanie. Zauważmy też adresatów tego działania. Są to grzesznicy, są to ludzie pokorni i są to ludzie ubodzy. W szczególny sposób grupy osób, które potrzebują nadziei, które nie dadzą sobie rady bez nadziei. A Bóg chce pokazać, twoja sytuacja nie jest beznadziejna. No właśnie w tej sytuacji ja ci przynoszę nadzieję, której potrzebujesz. Zatem, żeby nadzieja była we mnie, ta Boża, jak mówimy, teologalna cnota, muszę najpierw uznać, że ta nadzieja jest w Bogu, że ona się tam znajduje, że ona ma tam źródło, że od tego Boga ta nadzieja może przeniknąć do mojego serca. Zarówno wtedy, kiedy jesteśmy blisko natury Boga, bo Bóg jest dobry i łaskawy, kiedy ja, powiedzielibyśmy, w takim adoracyjnym przebywaniu z Bogiem chłonę to, kim jest Bóg, jaki jest Bóg, wtedy, kiedy karmię się ciałem Chrystusa, wtedy On przenika moje serce, wtedy, kiedy czytam Słowo Boże, jestem blisko tego bijącego serca Ducha Świętego. To wszystko sprawia, że ta dobroć i łaskawość budzi we mnie nadzieję. I drugi wątek działania Bożego, kiedy jestem w bardzo konkretnej sytuacji, w której potrzebuję pomocy, potrzebuję wsparcia. I Bóg wtedy wskazuje drogę, wtedy pomaga czynić, wtedy uczy, jak chodzić po drogach Bożych. Bóg, który jest pełen nadziei i chce, żeby twoje serce stało się sercem pełnym nadziei. Niech w tym przyjmowaniu Bożej nadziei do twojego serca błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.